Dokładnie sześć lat. Mama raz w miesiącu podawała mi plastikowy kubeczek i mówiła z łagodnym tonem: zrób siku do środka, skarbie. To dla szkoły. Nie zadawałem żadnych pytań. Wydawało mi się to czymś całkowicie normalnym. Robiłem, co kazała. Oddawałem kubek i wracałem do zabawy, jakby to była zwykła codzienność.
Dlatego
Nawet raz zrobiłem to w aucie, bo mama powiedziała, że szkoła pilnie potrzebuje.
A ja mam kokardki, więcej zrobiłem.
Wierzyłem jej bez zastrzeżeń. Przecież mama by mnie nie okłamała, no to prawda? Któregoś dnia siedziałem na dywanie i układałem z moim starszym bratem z klocków ogromny zamek. Mama weszła do pokoju z tym znajomym, przezroczystym kubeczkiem i sztucznym uśmiechem. Zrobisz to teraz, dobrze? Powiedziała cicho, jakby chodziło o coś najzwyklejszego na świecie. Wstałem. Już miałem wziąć kubek, kiedy mój brat, starszy ode mnie o trzy lata, nie odrywając wzroku od budowli, chwycił mnie za koszulkę. Siadaj, powiedział cicho, ale stanowczo. Zamarłem. Mama też. Próbowała coś powiedzieć, ale on tylko spojrzał jej prosto w oczy i nie puścił mojej koszulki. Przez chwilę było tak cicho, że słychać było tylko tykanie zegara. Taką ciszę pamięta się na całe życie. Wtedy poczułem coś nowego. Coś, czego nie potrafiłem jeszcze nazwać. Mrowienie w karku. Niepokój. Jakby coś pękło w rzeczywistości, którą znałem. Brat już nic nie mówił, ale jego dłoń trzymała mnie mocno, jakby wiedział, że nie wolno. Dopiero wiele lat później zrozumiałem, co wtedy naprawdę się stało, jak bardzo mnie uratował i jak wiele rzeczy dzieci nie powinny nawet próbować zrozumieć, zwłaszcza mając sześć lat i pusty kubek. Co